Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego ludzie po alko stają się agresywni? I to zupełnie nie jest przypadek, bo alkohol konkretnie wpływa na nasz mózg, zwłaszcza na te obszary, które odpowiadają za kontrolę emocji, no i nasze impulsy. Mamy w mózgu coś takiego, co nazywa się płatem czołowym. To taki nasz hamulec bezpieczeństwa. I właśnie dzięki niemu potrafimy powstrzymać się przed impulsywnym zachowaniem, zanim na przykład, na przykład kogoś, nie wiem, uderzymy albo powiemy coś, czego później byśmy żałowali. Ale jak jest, pewnie się domyślasz, alkohol bardzo szybko ten nasz hamulec wyłącza. Nawet przy niskich stężeniach etanolu we krwi rzędu połowy promila zaczyna się osłabienie funkcji kory przedczołowej. Czyli mówiąc wprost, mniej myślisz, więcej reagujesz. A jeśli jesteś wkurzony, to nie analizujesz, tylko właśnie atakujesz. Alkohol zmniejsza też aktywność takiego neuroprzekaźnika, który nazywa się GABA, który normalnie nas wycisza i uspokaja. No i jednocześnie podnosi poziom dopaminy, która może wzmocnić emocjonalne reakcje, w tym też złość czy frustrację. Ale też na pewno ogarnąłeś nieraz osoby, które upiły się, no i bez powodu płaczą. Do tego dochodzi jeszcze taka ciekawa reakcja, która nazywa się efektem prowokacji. Osoby pod wpływem alkoholu są bardziej skłonne do odbierania naturalnych sygnałów jako zagrożenie. Ktoś spojrzy na ciebie w klubie, na trzeźwo byś to zignorował, pomyślał sobie, normalnie typ się patrzy. No ale po kilku drinkach możesz zareagować, jakby ktoś chciał cię zaatakować. Co wcale nie jest prawdą. Badania pokazują jasno, im więcej alkoholu, tym większe ryzyko agresji, zwłaszcza u osób, które już wcześniej mają problemy z impulsywnością albo niską kontrolą emocji i frustracji. I pamiętaj, to nie alkohol cię zmienił, on tylko zdjął barierę, która normalnie cię powstrzymuje. Pamiętaj, wiedza buduje bezpieczeństwo. Zapisz i zaobserwuj po więcej wiedzy o odpowiedzialnym imprezowaniu.